Witajcie, moje wolnościowe mordeczki, w kolejnym odcinku Drogi ku Wolności i naszej dalszej podserii budowania NPC-cika, naszego małego, nieświadomego, dzielnego uczestnika systemu, który nie będzie się buntował. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem trochę o samodzielności, o micie, jak to szkoła przygotowuje do dorosłego życia i wejścia w ten świat dorosłości. Czym to w ogóle jest? Z czym związana jest ta samodzielność? Więc przyjrzyjmy się tego, jak szkoła pomaga nam stać się samodzielnymi istotami, które będą w pełni odpowiedzialne za siebie. Prześledźmy sobie taki przykładowy dzień przeciętnego ucznia, stereotypowego można powiedzieć, to co mniej więcej co, wstanie takiego o 7, może 7:30, jak ma blisko do szkoły. Od 8 do 16 będzie siedział na zajęciach, które wymyśliła mu szkoła, przecież nie on wybiera sobie jakiego dnia, jakie będzie miał zajęcia, tylko szkoła mu dyktuje, czego się będzie w danej chwili uczył, jakich tematów, jakich zajęć, przedmiotów. I tak przez minimum 12 lat. Ze studiami nawet trochę więcej, bo na studiach, w każdym razie na tych, na których ja byłem, wybór przedmiotów też jest praktycznie minimalny i różnorodność tego, czego można się tam uczyć, jest prawie zerowa. Wszystko też jest odgórnie narzucane. I wraca taki sobie uczeń po tych 8 godzinach, 16 do domu. Rodzice go zapytają, jak było w szkole, każą mi się uczyć, odrabiać pracę domową. Może wyślą na jakieś zajęcia, jeżeli opłacili jakieś zajęcia dodatkowe. To się kręci dzień, 5 dni w tygodniu, do weekendu. Powiedzcie mi, gdzie w tym wszystkim jest jakakolwiek samodzielność dla takiej osoby? Gdzie w tym wszystkim on, taki uczeń, może zdecydować, jak on chce się uczyć, podjąć jakieś własne decyzje, nauczyć się odpowiedzialności i konsekwencji swoich własnych działań, że on będzie samodzielny? Jak w tą samodzielność ma wejść? Wszystko jest mu praktycznie narzucane. Wszystko jest za niego organizowane. Cały dzień praktycznie jest planowany za niego przez inne osoby. W tym całym natłoku tygodnia praktycznie ma takie dziecko niewiele wolności do tego, żeby móc samodzielnie coś realizować, żeby móc w samodzielny sposób podejmować jakieś decyzje i wziąć ewentualnie konsekwencje tego wszystkiego. Później idzie taka osoba po studiach czy coś, w rzekomo dorosłe życie, mówią mu, teraz skończyłeś maturę, zdałeś, masz dowód osobisty, czy skończyłeś już studia i teraz możesz iść do pracy. I co, i myślisz, tam będziesz nagle samodzielną istotą? Jaka samodzielność? W jakim zakresie? Dalej będziesz że tak powiem, przez innych sterowany, kierowany. Bo przecież nie nauczyłeś się w żaden sposób, jak myśleć i działać samodzielnie. Wszystko robili za ciebie, wszystko ci dyktowali i tak samo będzie w robocie. Będziesz oczekiwał, że w robocie cię do wszystkiego przyuczą, że ty poza robotą nie musisz już nic robić, będziesz wracał. Będą ci inni zapewniać wszelkiego rodzaju rozrywki. Nie będziesz miał samodyscypliny, żeby się zmotywować do czegoś, bo nigdy nie miałeś takiej potrzeby. Jedyna motywacja zawsze przychodziła z zewnątrz. Był jakiś przymus typu nauczycielka kazała wam się przygotować, bo będzie sprawdzian za tydzień, no i rodzice siedzieli ci tłukli, żebyś się uczył do tego sprawdzianu. No to się przygotowywałeś. A dlatego, że ktoś ci ułożył taki plan. Że ktoś ci wymyślił, że na tą chwilę masz się czegoś nauczyć, bo będzie sprawdzian i jak nie zdasz, to oblejesz przedmiot i być może nie przejdziesz do następnej klasy. No więc siedziałeś i się uczyłeś. Tak przez 12 albo i więcej lat. A teraz nagle jesteś dorosły i to ty, rzekomo dorosły, skończyłeś już wszelką edukację, to teraz ty masz sam sobie zorganizować plan. Może chciałbyś przebranżowić się, zmienić coś w swoim życiu i teraz musisz sam sobie rozpisać taki plan, wymyślić jakieś cele i próbować do nich dążyć. Tylko jak masz to osiągnąć? Jak masz to w ogóle zrobić, skoro nie wiesz, jak się za to zabrać? Do tej pory przez większość czasu wszystko było organizowane za ciebie. Ktoś za ciebie wybierał, jakie przedmioty, jakiego dnia się będziesz czego uczył, jak masz się uczyć, na kiedy masz coś umieć. A teraz nagle ty jesteś pozostawiony samemu sobie. I masz wybrać sobie. Przykładowo, nie wiem, chcesz wejść w lepszą formę fizyczną, więc musisz sobie wymyśleć jakieś ćwiczenia. Też nie wiesz, jak się do końca za to zabrać. Oczywiście możesz pójść, wykupić, jak masz pieniądze, jakiegoś trenera personalnego, który ci znowu weźmie i zmotywuje do tego, żeby zacząć działać. Ale ty musisz sobie ustalić jakieś cele. Jak masz ustalić sobie cele, jak nawet nie wiesz, nigdy do tej pory nie ustalisz sobie jakichś większych celów. Twój największy cel było zdanie matury, może pójście na jakieś konkretne studia. Ale nigdy nie potrzebowałeś, czy samodzielnie chcesz się czegoś nauczyć, na przykład przebranżowić chcesz się, bo firma czy branża, w której obecnie pracujesz, jest, nie wiem, wymierająca albo nie odpowiada twoim dalszym zainteresowaniom. Chciałbyś się rozwijać w czymś innym. Gdzie to masz? Nie masz tego, nie masz. Nie masz. Wszelka samodzielność jest z ciebie zdejmowana, żebyś nie był nigdy samodzielną istotą. Żebyś nie potrafił działać, myśleć, organizować sobie i planować życia wedle własnego uznania. Wszystko jest zorganizowane za ciebie. Idziesz do pracy i co? I tam też jest wszystko organizowane za ciebie. Ty nie decydujesz od tego, jak często i ile chcesz pracować. Przecież idziesz najczęściej na umowę o pracę i tam ci mówią, ile ty masz właściwie, możesz wziąć dni wolnego urlopu. W zależności od tego, ile przepracowałeś, to ci tam dokładają, nie? W ciągu pierwszego roku chyba jest co miesiąc dokładane tam jeden dzień wolny urlopu i później jak się kończy, masz tam 20 parę dni urlopu, które możesz wykorzystać. No. Czasem masz możliwość nawet zdecydowania, kiedy ten urlop chcesz wziąć, ale masz ograniczoną liczbę dni. Nie możesz postanowić, że okej, może ja będę pracował 3 miesiące, 3 miesiące nie będę pracował, bo jest okres wypowiedzenia. Im dłużej pracujesz w danej firmie, tym masz dłuższy okres wypowiedzenia.
Kolejna sprawa, dalej nie zarządzasz swoim budżetem. Masz na umowie jakąś kwotę brutto tak zwaną. Jest to niesamowita magiczna liczba, która poza tym papierem, który sobie podpisałeś tą umową, na umowie o pracę, nie istnieje nigdzie indziej. Ty w życiu takiej kwoty nie zobaczysz na ręce. Dostaniesz kwotę pomniejszoną, rzekomo podatki. Z drugiej strony pracodawca też nie opłaci takiej żadnej kwoty brutto, bo on będzie miał koszty pracodawcy, więc ta kwota jest praktycznie magiczną liczbą, która nie istnieje. Ale przecież na UOP nie możesz ty decydować nagle, jaki sposób opodatkowania chcesz. Czy chcesz płacić wszystkie składki zdrowotne, chorobowe, społeczne? Czy może przejść na inny sposób opodatkowania? Może skala wcale nie jest najlepszą? Może chciałbyś na przykład być, nie wiem, na podatku liniowym, może na ryczałcie? Ale nie masz takiej możliwości, nie masz tam możliwości decydowania. Większość ludzi tak tkwi dalej, bez żadnej możliwości decydowania o tym. A coś by, powiedzmy, nie chciał brać udziału w tym całym pakiecie emerytalnym. Może uznasz, że nie wiem, ty sobie sam odłożysz, albo najwyżej weźmiesz na klatę konsekwencje, że nie udało ci się w przyszłości odłożyć tego. Też nie masz takiej możliwości, bo idąc do pracy musisz opłacać ZUS, czy tego chcesz, czy nie chcesz. Przecież jesteśmy w piramidzie finansowej, to musisz wspierać dzisiejszych emerytów. Mimo że wiesz, że powiedzmy dla ciebie już przy obecnej demografii nie starczy miejsca, to i tak tkwimy w tym systemie, bo nie możemy tego zmienić. Nie możemy podjąć samej świadomej decyzji i ewentualnie ponieść konsekwencji tego w przyszłości, że przykładowo, nie wiem, nie chcieliśmy brać emerytury, nie chcieliśmy opłacać żadnej składki emerytalnej i będziemy sami zarządzać swoim własnym budżetem. Nie, przecież państwo się musi tobą zaopiekować, przecież nie jesteś samodzielnym, dorosłym człowiekiem, który zdaje sobie sprawę z wagi tego, że jak sobie nie poradzi sam i nie odłoży, nie zabezpieczy swojego życia na starość, to nikt mu inny dalej może nie pomóc. Może skończyć najwyżej głodny, bez pieniędzy do życia i skazany ewentualnie wtedy na łaskę i dobro innych ludzi. Nie, trzeba ci zabrać pieniądze i odłożyć za ciebie. Przecież ty jesteś zbyt wielkim gamoniem, żeby sobie z tym poradzić. Nie jesteś odpowiedzialny. Przez całe te lata nauki nie wytworzyliśmy w tobie żadnej odpowiedzialnej osoby, żadnej dojrzałej istoty, która jest gotowa do dojrzałego życia, do podejmowania jakichś decyzji. Ludziom ciężko jest bardzo podjąć jakiekolwiek decyzję w swoim życiu, bo szkoła cię w żaden sposób tego nie przygotowuje. Że nie masz tej samodzielności, że nie masz możliwości przetestowania własnych teorii i własnych jakichś tam planów i ewentualnie poniesienia porażki. Spójrzmy na przykład na taki model matury. Oblewasz maturę po zakończeniu liceum czy tam technikum i nagle masz rok. Teraz postanawiasz, że poprawisz tą maturę. Wybierasz tam jakieś przedmioty, które chcesz poprawić i teraz, jeżeli masz powiedzmy rodziców, którzy cię wesprą, którzy ci zapewnią podstawowy byt na tyle, że nie musisz iść do pracy, to masz teraz cały rok na to, żeby samodzielnie wybrać sobie sposób, w jaki ty się będziesz uczył, żeby się nauczyć, zdobyć wiedzę potrzebną do zdania i poprawienia tej matury, żeby pójść na swoje, nie wiem, wymarzone studia. Teraz masz cały rok, gdzie wreszcie nikt ci nie dyktuje nic, nikt ci nie zarządza planem, możesz codziennie wstawać, nie robić nic. I w końcu przyjdzie ten dzień, kulminacyjny, zwany maturą, na który ty się musiałeś samodzielnie przygotować. Nikt ci nic nie dyktował, nikt ci nie zarządzał. I teraz pytanie. Albo okaże się, że miałeś wystarczająco wiele samodyscypliny, byłeś gotowy na to i przygotowałeś się odpowiednio i zdałeś tą maturę. Albo może poniesiesz kolejną porażkę i z której możesz wyciągnąć jakieś niesamowite wnioski. Sprawić, że okej, czyli moja do tej pory na przykład sposób nauczania był niewłaściwy. Nie umiałem się odpowiednio zmotywować, nie umiałem wydzielić sobie odpowiednio czasu w ciągu tygodnia do tego, żeby się czegoś nauczyć, żeby się rozwinąć, żeby poćwiczyć te zagadnienia, które są mi potrzebne. Czyli nie zbliżyłem się w żaden sposób do mojego celu, który planowałem. A może się zbliżyłem, ale jeszcze nie było to wystarczające. To dopiero wtedy można dostać trochę samodzielności. Człowiek, który ma tą samodzielność, ma potencjał do rozwoju dużo szybszego niż ten, który jest cały czas wszędzie wpychany i tresowany i zarządzany przez innych ludzi. Wtedy wyłączasz całkowicie myślenie, włączasz całkowicie zarządzanie samym sobą i oddajesz się w ręce innych. Inni podejmą za mnie decyzje. Tu mnie w robocie nauczą tego, tam mnie przepchną, tam może oni mi pójdą, jakieś kursy mi dadzą i gdzieś tam będę siedział w tej jednej robocie, gówniana, nie gówniana, ale jak z niej pójdę, to stracę wszelkie benefity i oni mnie być może niczego nie nauczą. Będę siedział na tym stanowisku, na którym się pierwszy raz udało mi zdobyć. Ja się nie nadaję do tego, żeby się gdzieś tam wybić i doedukować. Bo do tej pory nie musiałem tego robić, musiałem za siebie myśleć, być za siebie odpowiedzialny. Teraz nagle rzekomo mówią, że ja muszę być za siebie odpowiedzialny. Gówno prawda. Nie jesteś w żaden sposób za siebie odpowiedzialny, dopóki ty nie podejmujesz tych decyzji, ty nie kontrolujesz tego. Co robisz, kiedy robisz. Jesteś chory na umowie o pracę i co? Ty nie możesz powiedzieć, że jesteś chory i pracodawca ci zaufa. Nie ma zaufania. Ty nie możesz sam stwierdzić tego, czy się dobrze, czy źle czujesz, czy jesteś gotowy do pracy. Musisz iść do lekarza, dostać L4 i dopiero wtedy łaskawie z tym papierkiem możesz iść do pracodawcy i dostaniesz zwolnienie, które ci nie będzie zabrane z twoich dni urlopu. Jakbyś przykładowo pracował na B2B, to po prostu mówisz, słuchajcie, dzisiaj się źle czuję, nie będzie mnie w pracy i tyle. I ponosisz na przykład konsekwencje, nie wiem, tego dnia nie zarobisz pieniędzy, bo masz płacone powiedzmy, nie wiem, za godziny, za dni, czy za realizację jakiegoś terminu. Może wyrobisz się w terminie i danego dnia nie musisz wcale wiele popracować, możesz zająć się swoim zdrowiem. I nagle ty na takiej umowie możesz decydować, co jak robisz. Tak samo na umowie B2B w porównaniu do umowy o pracy, to ty decydujesz, jakie składki opłacasz, jakim podatkiem chcesz się rozliczać. Oraz ile na przykład chciałbyś mieć dni wolnego. Możesz się dogadać z pracodawcą, że nie pracujesz 3 miesiące, 2 tygodnie wolnego i masz więcej. Nie masz za to płacone, ale to ty sobie zarządzasz wtedy tym budżetem. Tak już od pieniędzy. Idąc kontynuować dalej pieniądze, to pamiętam sam. Jak ja się nauczyłem, dzięki temu, że rodzice wpadli na pomysł, żebym był samodzielny trochę z zarządzaniem moimi własnymi pieniędzmi na wakacjach. Jak byłem mały, tam jeszcze nie wiem, 5-6 lat, to zawsze lataliśmy, jeździliśmy na wakacje i pierwsze stoisko i mały Arek leci i przelatuje wszystko, prosząc, błagając rodziców, kupcie mi to, kupcie mi tamto. Jakąś, każdą pierdołę, którą zauważyłem, bo ją chciałem kupić i była wielka dyskusja, kłótnia, być może jakieś moje ryki, tarzanie się po ziemi tylko po to, żeby oni mi tą kupili. Więc wpadli na pomysł, że dadzą mi kieszonkowe wakacyjne.
Jakąś tam kwotę pieniędzy, którą mam do wydania w ciągu tych wakacji na wszystkie rzeczy, które ja chcę. Jak mi się skończy, no to już nie będę mógł kupować. No wiadomo, za pierwszym razem jak to się skończyło, poszedłem, przebiegłem przez takie stragany i nakupowałem pierdoletów, jakichś zabawek czy innych głupot i później nie miałem. Później musiałem iść i prosić się na przykład, tato, a pożyczyłbyś mi parę złotych na loda, bo nie mam, chciałbym zjeść loda. Siostra moja sobie na przykład kupiła loda, a ja nie mogłem. I nagle było mi wstyd, że muszę iść się prosić, bo wydałem całą kasę. I na następnych wakacjach już dużo lepiej zarządzałem, dużo lepiej. Już nagle 3 razy się zastanowiłem, czy ja chcę kupić tą zabawkę, czy właściwie ona mi jest potrzebna, czy ta głupia rzecz na tym straganie jest warta tego, żebym ja teraz wydawał pieniądze. Zacząłem się uczyć oszczędzać. Szybko dojrzałem do tego, ale dostałem pewną dozę samodzielności i konsekwencji, które za to wziąłem. I z tego ja musiałem wyciągnąć odpowiednie wnioski i coś sobie zmienić, jeżeli chciałem osiągnąć inne cele. Czy próbujesz na przykład, nie wiem, odłożyć sobie na coś, uzbierać na jakiś cel, jakąś odpowiednią kwotę, też musisz na przykład stopniowo odkładać, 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 aż uzbierasz taką kwotę. Musisz być w tym zdeterminowany. Samodzielność? Szkoła ci nie uczy samodzielności, samodzielności musisz nauczyć się sam. Szkoła ci ogranicza w twojej samodzielności, nie pozwala ci wybrać tego, i jakich przedmiotów chcesz się uczyć, kiedy, ile chcesz się uczyć danego dnia. Może danego dnia potrzebujesz chwilę przerwy, a na przykład następnego dnia nadrobisz cały materiał, który byś zrobił w ciągu tych 2 dni przy zmuszeniu cię w szkole. I później idziesz w dorosłe życie, nie umiesz zarządzać swoim własnym życiem, podjąć decyzję, że na przykład, nie wiem, będę teraz cyklicznie się do czegoś przykładał, będę systematycznie próbował polepszyć swoje zdrowie, swoje życie, zmienić może karierę na jakąś inną, nauczyć się czegoś nowego, gdzie ja sam muszę nagle pójść, wyszukać materiałów, sam znaleźć sobie jakieś kursy, źródła, opracowania, czy opracować samodzielnie, jeżeli nie ma w materiałach i zdobywać tą wiedzę, umiejętności samodzielne. Bo tak, że chcesz być i zbliżać się do tej wolności, chcesz być wolnym człowiekiem, bo musisz być samodzielny, musisz wziąć tą odpowiedzialność na siebie. Nie możesz zrzucać ciągle odpowiedzialności innych. A niech system się zajmie moją emeryturą, niech system o mnie zadba na starość, niech system zadba o to, jaką ja umowę podpisuję ze swoim pracodawcą i ustala warunki, na jakich będę świadczył usługi innej osobie. Nie no, tylko będę płacał podatki i on się też zajmie wszystkim całym moim zdrowiem. Ja to już mam w dupie dbanie samo o swoje zdrowie, o swoje bezpieczeństwo. Wszystko to ma mi zapewnić system. Jak mamy stać się wolni, jeżeli cały czas jesteśmy zależni od systemu? Jeżeli cały czas nie dojrzewamy do tego, że możemy być samodzielni, tylko cały czas liczymy na to, że system nas wesprze. Nigdy nie dojdziemy wtedy do tego. I szkoła nas specjalnie tak stresuje, żebyśmy nie byli gotowi na to, żebyśmy nie byli gotowi wziąć tej odpowiedzialności za nas samych.
I zmierzenia się z konsekwencjami naszych decyzji, naszych wyborów, które podjęliśmy. Czy to będą pozytywne, czy negatywne konsekwencje. Nawet z tych negatywnych konsekwencji, z czegoś nam się nie udało osiągnąć jakiegoś zamierzonego celu, możemy wyciągnąć wiele wniosków. Możemy się znacząco poprawić i polepszyć. I zmienić siebie dużo szybciej, niż to, jak ktoś będzie nam wałkował i będzie starał się nas trzymać w jakiejś ochronnej bańce. To tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Ja jestem Marek i zapraszam do oglądania moich materiałów na stronie tridentoffreedom.com. Widzimy się następnym razem. A ja.